Siema, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z nowej serii na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy w GTA 5 Prawdziwe Życie Piłkarza, więc bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania. Jest godzina 10:30. Jedziemy Franklinem coś zjeść przed treningiem. Zaraz idziemy na trening, a po treningu na chwilę wracamy do domu, a potem dzisiaj mamy pierwszy mecz Franklina Clintona w nowej drużynie. Więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. A my jesteśmy już pod tutaj, pod restauracją. Źle zajechałem. Dobra, trzeba zgasić kierunkowskaz. A ja sobie tutaj myślę, że tutaj sobie zaparkuję. I idziemy coś jeść. Przed pracą trzeba. Za 37 dolarów, jakie drogie jedzenie jest w tej Ameryce. I wszystko jest już dużo. Jeszcze tylko na kawę pójdziemy. A kawa jest najbliższa. Może do sklepu pojedziemy. Sobie jedzenia kupię trochę. Dobra, czysto. I kupujemy sobie jedzenia. Jeśli ta seria Ci się podoba, to napisz w komentarzu, że ta seria Ci się podoba i że chcesz więcej odcinków z tej serii. Jeszcze taka mała zmiana na kanale będzie, bo pewnie większość z Was już wie, jak nie wszyscy, to teraz zaczyna się rok szkolny. A ja chodzę do 8 klasy, więc czasu będę mieć mniej na pewno na nagrywanie. Odcinki będą się pojawiać minimalnie raz w tygodniu. Jak będę mieć czas, to będę oczywiście dla Was więcej robić. A my tutaj czekamy, aż zapali nam się zielone światełko. Dobra, my jedziemy tutaj. Trochę go wyprzedzimy. Teraz tak, tutaj gdzieś jest sklepik. Damy sobie kierunkowskaz. O dobra, tu w sumie jest parking. Franklin Clinton jeszcze nie jest rozpoznawalny w mieście, bo dopiero jest nową gwiazdą. Musimy zamknąć samochód. Zamknięty. Dobra. I teraz sobie pójdziemy do sklepu. Kupmy sobie najlepiej jakieś jedzenie.
To teraz spróbujemy do kasjera podejść. O, i kupmy u kasjera. O. No i tutaj już Franklin sobie uzupełni, najadł się. Zakupów jednak nie robiliśmy za dużych. Tak naprawdę mi modyfikację zablokował. Dobra. Otwieramy nasz samochód. Okej. I teraz sobie wyjeżdżamy stąd. I jedziemy teraz na trening. Jak ktoś nie wie, z poprzednich odcinków to Franklin Clinton został piłkarzem drużyny LA Galaxy, a teraz sobie pojedziemy na pierwszy trening w nowej drużynie. Tutaj jest parking, to sobie tędy trzeba dojechać. Wyprzedzimy go sobie. I tutaj w prawo. Dobra, jednak trochę dalej podjedźmy w prawo. Ale ten samochód ma przyspieszenie. Lexus. Prawie wypadek spowodowaliśmy. Ale dobra, jedziemy jak najszybciej na trening. Już jesteśmy na... Jeszcze jesteśmy po prostu przy naszym stadionie. Więc jedziemy teraz zaparkować samochód i idziemy na trening. Napiszcie w komentarzu, czy taki pomysł wam się podoba, żeby mieszać odcinek z treningiem. Dobra. Zaparkowany. Wychodzimy. A, silnika nie wyłączyłem. Silnik wyłączony. Zamykamy samochód i idziemy na trening. No i jesteśmy już w treningu. Zobaczcie, jak wygląda nasz Franklin Clinton. Tak on wygląda, się prezentuje. Nie jest idealnie zrobiony, ale wiecie. Teraz przechodzimy więc do naszego treningu. Zaczynamy. I przechodzimy do treningu. Niestety będzie bez dźwięku, bo jest muzyka, a wiecie, muzyka ma swoje prawa autorskie. Już jeden gol. Jak ja dawno w FIFA nie grałem. Spalony. Spalony będzie. O, umie. Rainbowa. Kurde, jak ja dawno w FIFA nie grałem. Siadło. A i tu bramkarz obronił. Ciekawe, czy teraz siądzie. Aj, nie siadło.
Aj. Powtarzamy.
I know it's not the same, but I'm still behind you every step of the way.
Gol. Ładny.
Look in yourself and I'll be there, I can guide you.
Nie wiem, czy ale mi trochę FIFA tnie.
If they send for
A to mam nadzieję, że na nagraniu nie widać.
even if I leave right now, you'll find
Spalony. Wiedziałem.
knowing whenever in doubt, you can find me when the lights turn out.
Gol.
When the lights turn out.
Aj, nie siadło teraz. Ale fajna akcja można robić na tych treningach.
When the lights turn out.
No Franklin się nie stara w tych... Znaczy Franklin się może stara, ale ten jego kolega się nie stara. A to już siadło. Idziemy na kolejne ćwiczenie. Utrzymać tempo. O, to bardzo fajne ćwiczenie. Tutaj trzeba... Nie wiem czemu, ale mi strasznie FIFA tnie. I to mnie trochę denerwuje. To jest łatwe akurat. To trzeba się rozpędzić. Ale wolny trochę jest. Teraz tędy. No i strzeli, wykończył golem. Jak sam to bardzo dobrze mu idzie ten trening. Jak samemu idzie. Aj.
When you dream, do you see beautiful rays of light shimmering, guiding you through the night?
Teraz nie siądzie. Aj, aj, aj. Ja lobów w Fifie, ja grałem w FIFA od kilku lat, ale loby to mi nigdy nie wychodziły.
I promise I'll always be there. I'll remind you when you close your eyes. If they send for me tomorrow, even if I leave right now, confident in whenever
Siądzie. A to już nie siądzie. A to już siądzie. A też nie siadło. Trzeba to A wbić.
you can find me when the lights turn out.
Siądzie.
When the lights turn out.
Mamy A. Dobra, wykonamy jeszcze jedno. O, dwa ćwiczenia zostały jeszcze tylko. I potem widzimy się, jak już Franklin skończy swój trening. O, jest faul był. Faulu nie było. Nie było. Nie było. Czysto. Ładnie. Dobra. I to jest już chyba ostatnie ćwiczenie. Rzuty wolne.
Laying down hundreds of Miles away.
Ja kiedyś trenowałem rzuty wolne.
You and me, like it was yesterday. I know it's not the same, but I'm still behind every step of the way.
Aj, bliziutko było. To w sumie fajnie wchodzi.
I'll be there, you.
Tylko trzeba to o. Leciutko.
Love is the same. If they send for me even if I leave right now, you'll find comfort there in knowing in doubt.
I zobacz, jak pięknie siadło. Trzeba idealnie. Zielone było. Przynajmniej w bramkę siadło.
When the lights turn out,
Nacelujmy. Żółte. Nie wiem, czy siądzie. Siadło, pięknie. Ja jeszcze sobie muszę włączyć, bo ja mam zawsze taki pasek u góry nad piłkarzem, jak strzela.
when the lights turn out, you can find me when the lights turn out.
Zielone. A i to akurat w bramkę nie było, ale to było ładne. Więc teraz się już, zobaczcie, jaki piękny progres. A teraz już widzimy w naszym GTA. Franklin właśnie skończył trening, jest godzina 16:21. Wsiadamy do naszego Lexusa o godzinie 20. O, samochód zamknięty. O godzinie 20 mamy mecz, więc musimy o jakiejś 18 być już przy naszym... Musimy już być przy stadionie. My szybko jedziemy sobie coś zjeść, bo tutaj niedaleko jest restauracja. To Franklin trochę wymusił. A tutaj niedaleko jest restauracja, więc sobie zajedziemy obok. Tu w ogóle widzę na mapie, że jest tutaj jakieś rzutki. Nie wiem, czy w prawdziwym GTA jest ten. W normalnym GTA nie wiem, czy to są rzutki, bo pierwszy raz widzę. A teraz sobie jedziemy do naszej restauracji. Ale on zajechał. Znaczy, źle. No dziwnie pojechał. O, ktoś chce już foto z nami. Dobra, tutaj sobie staniemy. Silnika nie musimy wyłączać. Po treningu jesteśmy.
Man, I'm higher than a rocketeer. I ain't going nowhere fast.
37 dolarów. Później wam pokażę, ile Franklin zarabia tygodniowo. Czyli po dwóch odcinkach ile zarobił. Bo w następnym odcinku wam pokażę, ile on już zarobił. A teraz sobie wyjeżdżamy. Teraz godzina 18. Tu już musimy jechać na nasz meczyk. Na szczęście to jest blisko, na szczęście to jest blisko stadionu. Więc sobie szybko podjedziemy pod nasz stadion. By Franklin by tu nie miał wypadku i policja żeby tu nie jechała.
Woo, too close.
Będzie przypał.
Jeśli chcecie, to mogę wgrać mody na policję, na Pull Me Over, ale to myślę, że to będzie bez sensu, bo to będziemy na każdych światłach jechać, stać. A to jednak zanudzicie się i po prostu będziecie w połowie albo na samym początku wyłączyć filmik. A chcę, żeby w tych filmach się coś działo. Więc zajeżdżamy z powrotem. Dobra.
Man, I'm sorry, fool.
O kurde. Policja się do nas dowiedziała. To my dzwonimy na pogotowie.
Hello, this is.
Pogotowie ratunkowe.
5-4.
I spotkamy się, jak już pogotowie przyjedzie. Zobaczcie, już pogotowie jedzie. Ten Franklin jest strasznie zły, bo zahaczył o niego tyłem samochodu. Czy samochód jest brudny jakoś? Nie, nie widać, żeby był brudny od krwi. Ale go powinni uratować. Aha. Dobra, czyli mod widzę, że działa na medyków.
Any signs of life? We did all we could.
Dobra, oni teraz się postarają go uratować. O, uratował.
No count ass. I needed Kifflom.
Sorry.
Hey.
Siema. Sorry, ja jadę na mecz. Okej, nic się nie stało. Jest 19. Idealnie. Dobra. Na szczęście nic się nie stało, policja nam dała spokój. A my sobie tu parkujemy. Ups. Franklin go potem sobie naprawi. A my biegniemy szybko na trening, bo jak wiecie, Franklin był mechanikiem, więc go odpicuje. Poza tym ma kolegę w LS-ie, więc za darmo mu to zrobi. A my widzimy się już na meczu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie z obiektu Red Bull Arena, położonego za Wielką Wodą w New Jersey. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
I już takim przywitaniem się spotkaliśmy.
Wspólnie będziemy
Jeszcze tylko sobie muszę trenera włączyć. Dobrze, teraz jest wszystko ustawione dobrze.
relacjonować dzisiejszy mecz. Dziś przed nami pierwsze spotkanie turnieju przed rozpoczęciem sezonu. Ciekawe spotkanie przed nami, Jacku.
Ale mi FIFA tnie coś.
Pierwszy mecz turnieju przedsezonowego to dobra okazja dla zawodników, żeby wrócić do formy, a dla obu trenerów, żeby sprawdzić, na kogo będą mogli liczyć w nadchodzącym sezonie.
Dobra. Franklin Clinton przy piłce. Wybiega. Podaje. Lob, ale udany, nieudany. Piłkę przyjęli przeciwnicy.
Powinniśmy też zobaczyć na boisku młodzież, która puka do pierwszych drużyn w obu klubach.
Teraz przeciwna drużyna atakuje.
Mam nadzieję, że czeka nas ciekawe spotkanie, zwłaszcza że w takich meczach presja jest niewielka, więc zawodnicy mogą sobie pozwolić na więcej fantazji.
Czy uda mi się odebrać, czy uda się? Przejęta piłka przez drużynę LA Galaxy. Franklin Clinton wybiega z piłką na skrzydle. Podaje, ale przyjęta piłka przez przeciwników.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Insua. Próbują teraz skrzydłem. Powinien grać w pole karne.
Franklin prosi o piłkę.
Co teraz zrobi?
Franklin wbiega, Franklin! Aj, nieudane.
Wybija piłkę w groźnej sytuacji.
Piłka została wybita przez bramkarza.
Jonathan dos Santos.
Franklin przyjął piłkę, pięknie. Oszukał przeciwnika.
No, może coś z tego będzie? Czy będzie prowadzenie?
Franklin strzela gola!
Tak, jest gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
Pierwszy gol w historii Franklina.
To mógł być kluczowy moment spotkania.
Franklin Clinton strzelił swojego pierwszego gola w karierze, jak i w życiu w profesjonalnej piłkarskiej lidze.
Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę. Popatrzmy na powtórkę, Darku.
Zobaczcie, jak pięknie.
Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję.
Zmienił kierunek biegu i strzelił w gola. I strzelił gola. Bramkarz był bezradny.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Przyjęta piłka przez LA Galaxy.
Zobaczymy.
Franklin Clinton oszukuje przeciwnika, ale ten odbiera mu piłkę.
Zaczyna to wyglądać ciekawie.
Przeciwnicy atakują.
Ma sporo możliwości.
Czy będzie gol? Nie ma gola.
Szkoda!
Nie trafił w bramkę.
Była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
Franklin nie wiadomo co robi na obronie. Dostaje piłkę na prawym skrzydle. Atakuje, ale stracił piłkę.
Strata piłki. Naciskany wyjechał z piłką poza linię boczną.
Ale na szczęście piłka była dla LA Galaxy. Franklin dostaje piłkę. Rusza na bramkę. Czy będzie gol?
Zbliża się do pola karnego.
Czy będzie gol? Próbuje oszukać zawodników, ale niestety nie udało mu się.
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym.
Przeciwnicy odebrali mu piłkę tuż przed bramką. Był tak blisko strzelenia gola, a jednak.
I tak oto tracą piłkę.
Franklin wybiega. Oszuka przeciwnika sam na sam z bramkarzem.
Co teraz wymyśli?
Czy to wykorzysta?
Może zdecydować się na strzał.
I gol! Piękna bramka. Druga w jego życiu w pierwszym debiucie.
Gol! Kolejny do kolekcji.
W debiucie w LA Galaxy.
Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy.
Dwa gole dla Franklina Clintona. Cóż za emocjonujący mecz.
Tak trzymać!
Widzimy jeszcze raz, jak padła bramka. Niewiele tam brakowało, żeby to obronił.
Musnął piłkę, ale uderzenie jednak było na tyle mocne, że piłka wpadła do bramki.
No i strata piłki.
Franklin stracił piłkę.
Udaje mu się zebrać piłkę bez faulu.
Nieudane podanie w pole karne. Bramkarz posiada piłkę. Franklin nie wiadomo co robi na obronie.
I piłkę przejmują rywale.
Franklin się gubi.
Ma na skrzydle dużo swobody.
Widać, że pierwszy jego mecz w życiu.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Franklin podaje. Biegnie z piłką. Aj, stracił piłkę. Franklin podaje, oddaje.
Aleksander Katai. Świetny przegląd pola. Christian Pavon.
Dostaje piłkę na sam na sam. Czy będzie hat-trick?
Odważnie wyszedł do tej piłki bramkarz i uprzedził napastnika.
Nie ma hat-tricka. Bramkarz obronił tą piłkę.
Bardzo dobre zachowanie.
Piłka leciała zbyt szybko. Franklin nie zdążył do niej dobiec. No niestety.
Nacierają prawym skrzydłem.
Dobrze i przejął.
Przejął z powrotem przeciwnik.
Zostawił za sobą trochę boiska. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie.
Nie ma. LA Galaxy zdobyło z powrotem piłkę. Teraz Franklin Clinton biegnie na bramkę. Podaje, ale słabe podanie.
Genialne podanie. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Nie powiedziałbym, że to było piękne podanie w wykonaniu Franklina Clintona.
No, rzeczywiście kiepskie podanie. Przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę.
Widzę, że się zgadzamy z
The fourth official has indicated there
Jest tam.
komentatorem.
will be a minimum of 2 minutes of added time.
Korona. Jonathan dos Santos. Ustawili się na własnej połowie.
Franklinowi odbiła się piłka, ale koniec pierwszej połowy.
Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0. Nie wszedł w mecz jak należy. Dla mnie to spory zawód. Wygląda w tej chwili najsłabiej na boisku.
Istotnie gra, jakby miał nogi z ołowiu. Obrońcy go praktycznie odcięli od podań. Proszę tylko spojrzeć na mapę jego kontaktów z piłką. Musi coś zrobić, wziąć się w garść, bo widać aż nazbyt wyraźnie, jak jest ważny dla zespołu. Bez jego...
I jesteśmy już w drugiej połowie meczu.
Początek drugiej połowy meczu otwierającego fazę grupową.
Początek, 45. minuta.
Spotkanie jak na razie jest ciekawe.
Na razie wygrywa LA Galaxy z wynikiem 2-0.
Pierwsza połowa była może trochę zbyt nerwowa, oby teraz to się zmieniło.
Grają u siebie. Przeciwnicy nacierają na bramkę LA Galaxy.